I witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Attack on Pearl Harbor. Z tej strony Gizer. I dzisiaj będziemy się bili na Birmie. W nocy i myśliwcem. A no tak, tylko myśliwiec jest. Dobra. Lecimy. Kurczę, już dawno nie grałem w Pearl Harbor. Trzeba trochę wprawę sobie narobić. No ładuj się, no. Okej. Co mamy zniszczyć? Alarm. Z amerykańskiego lotniskowca startują samoloty do ataku. Tylko te trzy? A, myślę. Zadanie. Pokonaj dywizjon amerykańskiego lotnictwa. Okej. Ups. Wow, nie mogę wyżej? Dlaczego? Już tutaj przyspieszamy i powinno być lepiej. A, pięknie. Tu jest reszta. I... Bu. Kurde, nie trafiłem, no. Szkoda. Okej. Dobra, jeszcze ten jeden. I tutaj. Zbliża się druga fala nieprzyja- nieprzyjacielskich myśliwców. Oj tam, oj tam. Dobra. Tutaj są cwaniaczki. Spryciarze jedne. Okej. Okay. Dobra. Koniec zabawy, trzeba zabijać. Dobra. Wow. Nadlatuje trzecia fala myśliwców. Ciekawe, ile ich tam mają na pokładzie. A, pięknie. Następna. Następne spryciarze. Okej. A, pięknie. Dobra. Gdzie są kolejne? Tutaj. Pięknie. A. No, samymi torpedami was wyniszczę. Jak dotąd dobrze ci idzie. Teraz zlikwiduj ostatnią falę myśliwców. Dobra.
Mój dostał? Czy nie? Nie, wróg. Myślałem, że mój dostał. Okej. Okay. Kurczę, coś... Nie mogę się rozgadać, no. Nie wiem, o czym mam mówić. Kurczę. Następny. I ostatni myśliwiec w tej misji. Pięknie. Okej. Odnieśliśmy w walce... Odnieśliśmy wielkie zwycięstwo nad amerykańskim lotnictwem. Mission complete. Super. Ciekawe, ile ona trwała. trzy dwadzieścia osiem. No to robimy jeszcze jedną. Nie ma tak lekko. Tak, super, super. Zacznij misję. Aha. Czemu odwrót? Myśliwiec czy bombowiec? Dobra, tym razem bombowiec. Lecimy. Ciekawe, kiedy mi zdejmą ten limit piętnastu minut. Przydałoby się mieć trochę więcej czasu na odcinki. No i znowu tak się powoli ładuje. A, może powiem, dlaczego nie było tak ostatnio za bardzo odcinków. No otóż y, odcinków nie wstawiałem, bo y, Skyrim, znaczy The Elder Scrolls pięć, y, wciągnąłem mnie tak bardzo, że zapomniałem nagrywać. Sorry <laughs> ludzie, ale naprawdę ta gra jest świetna. Jak się, jak tam weszłem do jakiejś czarnogłazu czy coś takiego, to początek jest, to myślałem, że ja z niego nie wyjdę. Dopiero jakieś trzy godziny tam błądziłem yy, między tymi wszystkimi korytarzami i dopiero w, w ten <laughs> wyszłem na powierzchnię. Masakra. No nie, fajne są takie gry, gdzie można wszystko eksplorować. Może zrobię jakiegoś tam próbnego let's playa albo coś takiego. Ten idzie na dno? Idzie na dno. Okej. Okay. Tu następny. Okej. Wow. I to chyba ostatni jesteś, tak? Tak, ty jesteś ostatni. Dobra. Koniec. Świetna robota. Jednostki wroga idą na dno. Tak.
A teraz zajmę się samolotami. Nowe zadanie. Z- zniszcz wrogie jednostki lądowe. Aha, czyli tamte. Ej, kto mi tu tak strzela? Ale eskadra, ja pierniczę. Uciekaj! Dobra, gdzie są te wasze jednostki tam? No kurde, nie strzelaj do mnie, no. Cię zaraz zniszczę i będziesz miał. Okej, zniszczone. Wow. No kurczę, wszystkie się na mnie uwzięły. Czas was trochę poniszczyć. Okej. No niszcz się. Ty następny. Ach. Ale z wami robota jest, no. Okej. No kurczę, nie strzelać do mnie. No, zaraz mnie zabiją, no. Dobra, trzeba się wziąć na serio za te samoloty, bo spokojnie dają. Okej. No kurczę mać. Dobra, inna strategia. Trzeba się pośpieszyć. <laughs> Dobra, uciekamy od samolotów. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. I... Ło! O, o Jezu! No nie, no mnie tu zabiją pierwszy raz, no. Kurde, nie dam się zabić, nie dam się tak łatwo. Tak to nie może być. Jeszcze tylko troszkę celów mi zostało, no. Okej. Jeszcze tylko troszeczkę, nie zabij mnie, proszę. Okej. Gdzie ty jesteś tutaj? Okej. I ostatni, ostatni, ostatni. Okej. Jest, dobra robota. Odwrót naszych wojsk został zabezpieczony. Świetnie. Koniec misji, proszę, koniec misji. Misja, mission complete. Super. A masz. Ohoho. Super. Przeżyliśmy. Okej. Okay. To by było na tyle w tym odcinku. Yy, początek był trochę nudny, ale końcówka nieco emocjonująca. Tak więc skomentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa.